Manko widzowie.
Widzowie, będziemy wszystkie jeść przyprawy tutaj.
Tu.
Są.
Pierwsza przyprawa.
Cukier? Cukier jest, cukier jest. Dobra, teraz Janek.
Teraz ja.
O nie, wtedy to ostre. Troszkę tych nie ma przypraw. To będzie.
No.
No to teraz to. To ostre. Mamy jeść to ostre? Czy nie? Mamy, dobra, musimy. To jemy.
Mm.
Je.
Ja pierwszy.
Ale bez popijania jak coś.
Nie.
Jak ja nic nie czułem. Bo ja sobie tak przyjąłem sobie tak po językiem i nic nie czułem.
Uuu.
Ale? O nie. Co to jest? G, A, Ł, K, A, gałka, M, U, Sz, K, A, T, O, W, Ł, O, W, A. Można to jeść? Dobra, to jem. A ostre? Nie.
Nic?
Ale dobre. Nie, ale nie lubię tego, to jest dziwne. Ciekawe, kiedy pójdzie K, U, R, K, U, R, K, U, M, A.
Ble.
Kurma.
Nie jemy, jak coś to nie jemy pieprzu.
O! No. Co to jest? Jakiś sos.
O nie, ja to jadłem.
Jedz to, jedz to. Niedobre. Niedobre. Nie polecam. Nie polecam. Możecie sobie, możecie sobie przeczytać to złe.
Muszę się iść napić.
Co to jest? K, U, R, K, U, R, K, U, M, A. Kurma.
Nie, to na szklankę.
Co to jest kurma? A. To też dziwny smak. <coughs> O, na przyprawę na ryby.
Cześć, Max.
Uuu. Co to jest?
Co ty teraz próbowałaś to?
Tak. P, Sz, Y, P, R, A, W, A do ryb. Przyprawa do ryb. Dobra, jem, próbuję.
E. Janek.
Ale proszę, przyprawa do ryb. Patrzcie, przyprawa na ryb. Ryba, ryba.
Nakładaj sobie tam z tego, a nie tracisz tą wodę i wypluwasz później.
Nie wypluwam. Piję.
Wypluwasz hiki. Ba, jedz to. Przyprawa dla... Czy ja zjadłem?
Dobre, to nie?
Jedz to, Janek, teraz ty.
Nie.
Musisz. Musisz. Wbili tysiąc lajków. Musisz to jeść.
Mm-mm.
Ale troszeczkę.
Nie.
Ale ja taki kawałek. To jest do.
Dobra, później ty nie będziesz musiał jeść tego, a ja muszę. Nie, ja tego nie jem.
To jesz albo to.
Nic.
A wiesz, to jest dobre.
Ale nie, ja nie, dys- nie, ja nie dyskutuję.
Dobra, ale musisz to pierwsze za to zjeść. Zielenije.
Mm. Ja to jadłem kiedyś.
Lucek, chodź tu. Max, no jedziemy.
Co to jest?
Ciocia, a czy to można jeść?
Co to jest?
Jakaś...
Ale zakręcać miskę same ze słoiki.
O, R, E, G, E, N, O. Oregon.
Oregano!
Oregano. Można?
Ty to nagrywasz teraz, czy nie?
Nagrywam.
Można jeść?
Można jeść.
Pierwszy. Za to. Ale dobre nawet.
Maksiu, chodź, muszę ci tu coś powiedzieć.
No co?
Ble. Ble.
Co, ty jadłeś to?
Ble. Nie mogę się doczekać tego. Tej papryczki chili.
A kurde, a można tą kuleczkę jeść?
Jak to będzie.
Mamo, można tą kuleczkę jeść?
To jest pieprz.
My wyjeżdżamy.
Pieprz?
Powiedz mi. Ja pierdziekam.
To nie, to nie.
Co za dziad?
To.
No poszedł po złości.
Teraz ostre.
Nie mam po złości właśnie.
Ja słyszałem, jak on tu szczekał. Po złości w ogóle nie chciałeś puścić.
No nie siedzi na dworze, no widzisz o.
Chodź tu!
O nie. Nie, nie, nie.
Lucek.
To moje!
O, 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 o.
Miriam, Miriam, podejdź tu.
Ale ostre!
Zaraz.
O!
Szybko!
Zrobię szklankę.
Miriam, podejdź tu szybko.
Zaraz.
No to jemy wegetę.
Nie, ja wegety nie lubię.
Ale to trzeba...
Może bym sobie zjadł coś słodkiego. Zjesz za mnie? Zjadłeś za mnie.
Nie.
Nie.
Jeszcze. Bo masz tyle samo wziąć to ja. Nie. Ale nie chociaż jedna. Musisz. Więcej. Nie. Tyle samo. Mm, ale dobre. Jeszcze troszkę. Mm. Ale, ale dobry.
Wegator to są była najgorsza przyprawa.
To jest najlepsza przyprawa.
Co ty, Lucyfer? Chodź! Lucyfer!
I love.
Chodź!
Mm. Janek znowu wegeta!
Nie!
Znowu się wylosowało wegeta! No ej!
Nie! Ja nie jem. Tak to przecież nie ma dwóch.
Bo już jadłeś.
Tak to przecież nie ma trzech bagiet. Więc co ty mnie żartujesz?
Była tu. Hmm?
Tutaj? A my jedliśmy tu. A to my jedliśmy jeszcze tu. Nie, ja nie jem już wegety. Ja mogę zjeść.
No dobra. Za ciebie zjadłem. No nie!
A ja cukier za ciebie.
Ej, nie wolno pozostałych. O kurde.
Ale ja mogę. Ja mogę wszystko.
Teraz przyprawa do kurczaka.
Dobra, jak coś, to ja odpadam. Będę po prostu patrzeć. Będę kamerzystą.
Ej, dobre!
No to dawaj jeszcze raz.
Po co?
Hmm.
Ale po kilka czasu jest.
Dobra, co ja.
Przychodzi znowu. Jest pozostałe? Nie. To się z wami żegnam. Bye, bye. Chocolate Zero.